A, ta Brisa to taki dzban jest, kurwa. Myślałem, jakaś fajna. By może wykopał. Dobra, pierdolę to. Idź mi w pizdu z tą grą jebaną. Nie, no nie mogę, no nie mam siły. Kurwa, idź, idź rolować po D D K jebanego, no spierdalaj. Dość mam, dość mam tej gry rozjebanej. Kiedy on miał D D K? Kiedy on miał T P K? On tak szybko miał T P K? Jak to jest możliwe, że on miał tak szybko? Hasła nie podało, kurwa, Baras, to już coś ty odjebał, nawet hasła nie podało jego. On miał w jeden dwa jeden D D K, kurde, jak to jest możliwe? A, wypierdalaj. Z buta, nie? Ja oczywiście roluję trzy razy jak ten stary dziad. A, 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 czapeczka, tak, tak. Z której topy, kurwa, z pierwszej? Nie no, pierdolę na zawał, już tak serce lata, mi serce, kurwa, tak napierdala. Aha, kon dobra, konsy to ja się nie odzywam, bo koncert miałem od zajebania. O, skąd tą czapkę znalazł, bo mnie chyba chwyci coś, nie? Chwyci mnie coś. Tu miał topę. Powiedz, że z tej topy to, to skacze przez okno, nie? Powiedz, że z tej pierwszej topy, którą kurwa widziałeś, miałeś D D K. Bo mnie chyba coś strzeli. Ja po D D K, kurwa, w, w trzecim, kurwa, tygodniu nie miałem D D K. Jak on miał z tej topy D D K? Aha, teraz kurwa nie zrobię topy. No to, żebym odkluskował. Czekaj, inaczej. Co to kurwa jest? Nie to. O, hasło znowu nie działa. Co tu się odjebało? Ale jestem zły, ale jestem zły, ale jestem wkurwiony. Jak bąk, jak osa. To już D D K miałeś. Skąd ty tą czapę od tego wziąłeś? Nie, kurwa, z tej topy jak nic, nie? Z pierwszej topy D D.
Aha, no to fajnie. Kurwa, pokaż mi to tak. No nie, nie, no nie wytrzymam tu, no kurde, dostałeś taki early. O, ho, ho, ho. O, no, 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 topa, topa, tak, tak. Tu miał to. To była pierwsza topa, którą on robił. Trójka. Nie no, kurwa, pierdolne tu. Dobra, wyskakuję przez okno, pierdolę. Na razie nie będzie streamów nigdy, nara. Jebnę tu, no jebnę tu. No. Kurwa mać. Mam dość tej gry rozjebanej. Tak, mam dość tej gry.